olbrzymi, bo gdyby Fagata taki film rzuciła, to tak, nie ukrywam, ja bym go obejrzał, nie ukrywajmy, Zebo by nagrał film, nie ukrywajmy, u Gimpera by się pojawiło, u Rewo by się pojawiło, wszystkie osoby by o tym mówiły, generalnie poszłoby to olbrzymim wiralem. Także tak to widzę ja.
Wiesz, bo chodzi o to, że treść była spoko. Wiesz, pokazała to, co powiedziałaś. I to tak jakbyś chciała, wiesz, to jest tak jakby był taki jasny przekaz, jak ktoś coś źle powie, no to trzymajmy się tutaj kruczków prawnych, żeby już więcej taka osoba o nas nie mówiła.
No bo gdzieś tam... Nie no, nie chcę się na ten temat wypowiadać, po prostu wiesz, laska chodzi gdzieś na jakieś... Nie chcę o niej mówić, bo to jest kolejny powód dla niej, żeby chodzić i pierdolić. No ale wiesz, wpisz sobie Masza wywiad i zobacz sobie wywiady z High
Sergiusz miał rację, jak napisał, że na Twitterze, że oni nagrywają, robią rozgłos, jest ok, a jak on chce docisnąć z pytaniami, których wszystkich ciekawi, to już jest B. Miał rację, jak najbardziej. Bo to też jest trochę dziwne, że ktoś nagrywa nieustannie materiały, mówi o tym i to jest ok, bo krytykuje, ale ty nie możesz zrobić wywiadu, gdzie robisz konfrontację i w sumie też krytykujesz i przyciskasz, bo dajesz rozgłos. No jest to głupie moim zdaniem. W sensie ten argument jest inwalidą.
Liga i jest tam, nie wiem, 7 czy ileś wywiadów, każdy w tytule ma Fagata.
Oglądałem wszystkie.
I to jakby to jest kolejny gdzieś tam...
No tak, no ale o co mają pytać Maszę, jak nie o ciebie?